Witam wszystkich serdecznie po raz kolejny na mojej czeskiej farmie. Jak widzicie, trochę kasy przybyło, no udało się buraki sprzedać, już to jest też kolejne pole ze zbożami, które koszę, więc no jest tego trochę. Jakoś na tej mapie łatwiej się zarabia tą kasę, szybciej ona nam przychodzi. Dlatego też w tym odcinku jakieś zakupy nowe planuję, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno wiem, że muszę kupić coś do ziemniaków, bo na jednym z pól mamy też ziemniaki zasadzone i trzeba będzie je czymś zebrać, ale no to za chwilę. Najpierw zajmiemy się tym najważniejszym, co tutaj mamy, czyli zboża, i dokończymy w końcu buraki, bo przyszła noc, już w nocy było ciężko te buraki ogarniać, więc zaraz sobie tutaj je zaczniemy do końca, do końca robić, ale najpierw ustawię komputer na to, żeby ustawię pracownika, żeby skosił nam ten jęczmień dalej. Na kilku polach już mam znowu zasiane trochę zboża, więc tam już sobie rośnie wszystko spokojnie i, i, i też tam zaczyna się dziać. No nie chciałem nagrywać odcinka z nocy, bo i tak tam mało co widać, bo jest ciemno cały czas. Ale jak najbardziej coś można, jakieś tam prace można robić, a mówię, no ciężko nagrywać coś, jeżeli jest dość ciemny ekran. Więc lepiej poczekać trochę, jakieś prace wykonać tam poboczne, a te główne prace przeczekać na dzień. Mamy, widać, widzicie, piątą trzydzieści sześć, gdzieś tam się już wszystko budzi do życia. Tu już zatrudniamy pracownika. No i my zaczniemy sobie od tych buraków. Skończymy je, bo tutaj mamy jeszcze jakiś pasek. Zaraz je wywiozę, potem już będzie z głowy. Jakiś pasek bądź dwa zostało. A jaki jest widok z tego? O, też całkiem fajnie. Szczerze mówiąc, pierwszy raz jadę właśnie kombajnem ze środka. Ale też może być. Nie jest to jakiś tam uciążliwy widok. I da się nawet z tej, z tej perspektywy zbierać te buraki. Tu jeszcze jest ich trochę. Takie właśnie końcówki pozostawało tych buraków, więc no jest możliwość zająć się tym do końca. Pozbierać to tak, żeby już można było za chwilę coś na tym polu innego robić.
Zasiać jakieś zboże albo właśnie inne z powrotem buraki, zobaczymy co będzie. Albo na kukurydzy się skupimy teraz. Jest z racji tego, że mamy sieczkarnię do kukurydzy, to można byłoby ją wykorzystać. Tam daleko mam i sieczkarnię w sumie i header do kukurydzy, więc mamy co, możemy, możemy z nią coś tam zrobić. Akurat cztery rządki. Tak jak mówię, troszkę gotówki mamy, więc jakieś zakupy tam zaraz będziemy robić. No ale najpierw muszę tutaj iść sobie tym skończyć, tam z przodu jeszcze została cała masa nawet, że tak powiem, tych buraków. Może tamto też zaraz weźmiemy. No na pewno, na pewno nie uda nam się uzbierać. Też fajnie by było, żeby uzbierać pełen kombajn. Na razie podniesiemy to i jedziemy zobaczyć, co tam z przodu jeszcze zostało. No, jakiś sprzęt grający. Prędkość ma dobrze, dobrą, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć kilometrów na godzinę. Przy załadowaniu dwudziestu trzech ton. O właśnie, tu jest całe pole jeszcze do koszenia, do zbierania. Jest cała masa tych buraków. Wszystko między tymi słupami jest, dlatego tak było zostawione. Zatem jedziemy. Cały czas na widoku z kabiny i będzie fajnie, fajny odcineczek. Oczywiście w międzyczasie będziemy robili inne rzeczy, bo tam trzeba kombajn co jakiś czas rozładować i tam kosimy jęczmień, więc no będziemy chwilowo przerywali, ale jak na razie możemy, myślę, że na razie na spokojnie możemy tutaj zająć się tymi burakami i myślę, że do tego pełnego zbiornika dobijemy, patrząc na to, co tutaj zostało.
O dziwo trochę tego zostało jednak. Nie spodziewałem się, że aż tyle tego będzie. Zobaczmy teraz może tutaj jeden rządek, pojedziemy do góry tym rządkiem. Mhm, kombajn pełen. Podjedziemy pod ciągnik, bo tu i tak już nie, nie dali rady podjechać. Header jest strasznie wielki. Ale już sypie. Co tutaj się teraz stało? Zrobimy kółeczko, zawrócimy go. Zawrócimy go i niech jedzie dalej. O. Już kombajn opróżniony i śmigamy. Tutaj tą końcówkę zrobię. By się i tak zawiesił za chwilę. No właśnie, tak jak teraz. Końcóweczkę dokończymy i wtedy go puszczę już normalnie na całość. <clears throat> Z powrotem. Teraz zobaczymy, jakie to pole duże jest.
Ach, nie, za duże. To idziemy do kombajnu znowu tego. Jak tutaj teraz wygląda? No to jedziemy ten rządek, zrobimy jeszcze raz. Wtedy między tymi słupami zrobimy slalom. No jak na razie musimy to dokończyć. Całkiem dobrze. To szybko idzie ta praca tym kombajnem. Jak widać. Tutaj też z tym sianiem w miarę idzie. Już tamto pole jest zasiane całe, to tutaj też zaraz będzie. Ale oczywiście zaraz się na drzewie zawiesi. Żeby było śmieszniej. Okay, tu będzie kosił, a tutaj zawróci dobrze. Jest prawie pełen. Tego tutaj będziemy teraz tym rzędem sobie. Fajnie z tyłu to pojedyncze koło, bardzo, bardzo dobrze na tym zawraca. O. Oczywiście nie ten guzik. I teraz już będzie slalom między słupami tak naprawdę. No i musimy to jednak zrobić, no. Nie wiem, kto tutaj dał pozwolenie na postawienie tych słupów na tym polu, ale no jak musi być, to musi być. Tak jak widzicie, tu już jest koniec i teraz musimy ominąć teraz słup i te dwa rzędy zrobić.
I tutaj następne. O! Udało się. Spróbujmy tutaj z powrotem wjechać. O. Zróbmy teraz tą stronę. I tak w kółko będzie chyba najlepiej z tym jeździć. Chociaż zaraz ile mamy? dziewięćdziesiąt dziewięć? Dobrze widzę? No, strasznie małe to wszystko, więc ciężko tam zobaczyć cokolwiek. O właśnie, skończyło się miejsce na zbiorniku. Tak, wysypywania mamy z drugiej strony. Więc ja już sobie przygotuję, żeby to tutaj z tej strony zaraz zbierać. O. Tak to sobie przygotujemy. Już widać z daleka nasz, nasz kombajn do buraków. Może kombajn do ziemniaków, albo zobaczymy zaraz, jak to wymyślimy. Muszę uważać, żeby dobrze podjechać. O. Już niestety to musimy też sami trochę pojeździć tym kombajnem. Z racji tego, że on tutaj nie ogarnia do końca już teraz. Już jest małe pole. No ale całkiem dobrze to wszystko idzie. Tu jeszcze ten się oczywiście gdzieś zawiesił w czasoprzestrzeni.
Z tamtej strony potrafi zawrócić, a z tej nie bardzo. No ale tyle go nakierujemy. I tego też będziemy musieli jednak prowadzić już sami do końca tego pola chyba. Czy może nie do końca. No właśnie, zaraz ucieka tutaj w tamtą stronę. No trudno, jakoś pogodzimy to wszystko. Te pola będą widać strasznie trudne do obsiania, bo komputer tych wszystkich zakamarków on nawet nie, nie dosięga, on nie, do, nie dojeżdża, więc będzie trzeba wszystko samemu jednak objeżdżać bez pomocy komputera, a na single to jest trochę ciężka. <clears throat> Dość duża mapa. Teraz postaram się wydać dla was trochę więcej tych filmików, żebyście mieli co oglądać przez ferie jeszcze gdzieś tam ostatnie czasy, ostatnie mm, ostatnie ferie już są, ostatnie, ostatnie województwo mają już ferie. Więc może jest szansa, żeby zwiększyć trochę tą oglądalność tych moich filmików. No. Okej, puszczy, puścimy tu komputer. Nie, nie puścimy. Zresztą już jest pełna zaraz. Trzeba wysypać już. No, tutaj mamy jeszcze te studzienki. Nawet do nich w sumie nie dojedzie jeszcze. Objedziemy drzewko dookoła. On wszystko zasiał. Nie, tutaj jeszcze zostało. Do góry jedziemy, tam u góry stoi.
Przyczepa jedna już jest pełna, więc no, dwa razy po pół jest. A myślę, że teraz tej trzeciej nie napełnimy, czwarty raz nie wypełnimy do pełna. No ale zawsze coś tam się wysypie. Sypie. I tutaj zaczniemy sobie działać z tym. Zobaczymy, ile się tego uda zebrać. Myślę, że to już do końca teraz zbiorę i wtedy tylko tamto nam. No to będzie już resztka buraków, wtedy całość już zakończymy sprzedażą na sam koniec. Z takiego kawałka już tona jest. O właśnie, tam skończyłem. To właśnie myślałem, gdzieś tutaj skończyłem. Tutaj sobie akurat zaczniemy od tego i będziemy dalej działać. Już się znowu ziarno kończy. Studzienki trzeba będzie dookoła objechać.
W sumie puściłem komputer, oczywiście on pojedzie inaczej niż ja bym tego chciał, ale niech jedzie, dobra. To mam inne zajęcia. Czyli tak jak ten kombajn. No i ruszamy dalej. No już trochę zostało do obsiania tego pola. No ale będą dwa pola już do skoszenia. Trzy w sumie, bo tam już, tam już urosło dokładnie. Ciekawe, zawróci czy nie zawróci. Nie. No dobrze tam kosi. Tutaj też widać, jak na razie działa sobie elegancko. Później będzie trzeba tylko zawrócić. Więc to wszystko jakoś tam sens ma. Może faktycznie jeszcze zbiornik się uzbiera tego jęczmienia. Już następne pole jest tam, czeka z daleko, jak widzicie. Teraz ja trochę pokoszę. Są te studzienki, które trzeba będzie obkosić dookoła. Właśnie. Jakieś błota się poznajdowały nawet.
Udało się to objechać do końca, dookoła. I teraz spójrzmy, co my tu mamy. Oczywiście ciągnik, który trzeba nastawić, ale to już norma. Ziarna już nie będzie zaraz. No dobra, na ten odcinek będzie już wszystko. Zapraszam Was na kolejny, gdzie już zakończymy buraki, wywieziemy je i pewnie zaczniemy kolejne pola, więc do zobaczenia. Cześć!